Był taki dzień, gdy wnukowie i wnuczki spotkali się, by poznać magiczne dziadków sztuczki. W sekrecie, bez strachu, patrzyli przez lornetki leżąc na dachu.
Chcieli jak najprędzej przekonać się sami, czy babcia z dziadkiem są czarodziejami.
Nuda, leżę tu i leżę. A co robi dziadek?
Naprawia coś w rowerze? Tak na wszelki wypadek?
Aha, tutaj dziadek. A co robi babcia? Obiadek?
Babcia gra na komputerze?
Co? Pokaż. Nie wierzę. Nie do wiary. To nie żarty. Babcia ograła komputer w karty.
Babcia i dziadek, przyznać to trzeba, każdemu dziecku w życiu potrzeba. Znana to para, bardzo kochana, przez wszystkie dzieci jest szanowana. No a gdyby ich nie było, dzieciom trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał, kto by mądre rady dawał. Babcia i dziadek wciąż o nas dbają, tak jak rodzice bardzo kochają. Dają nam w życiu wiele radości, nigdy nie szczędzą Dla nas czułości. No a gdyby ich nie było, dzieciom trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał? Kto by mądre rady dawał? No a gdyby ich nie było, dzieciom trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał? Kto by mądre rady dawał?
Kasia, a co robi twoja babcia?
Nie wiem, skacze, kuca, stoi prosto. Czekaj, babcia ćwiczy z Ewą Chodakowską, a dziadek robi ciasto, żeby babcia miała siłę wyskoczyć z nim do miasta.
Do miasta? Na spacer? Na starówkę?
Nie na potańcówkę.
Uwielbiam, kiedy opowiadasz mi, to z tobą lubię spędzać swoje wszystkie dni. Kochana moja babciu, droga babciu, przy tobie najbezpieczniej czuję się.
Ty jesteś
Uśmiechem swoim w mig przeganiasz smutki me. Kochana moja babciu, droga babciu, ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie. Tak to ty i nie zaprzeczy nikt. Wszystko robimy razem w duecie, jesteś najlepsza na tej planecie. Tak to ty, moja babciu, droga babciu. Ja kocham twój troskliwy, ciepły głos, na zawsze zapamiętam lśniący siwy włos. Ta piękna moja babciu, droga babciu, ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, Jesteś najlepszą babcią na świecie, tak to ty. I nie zaprzeczy nikt. Wszystko robimy razem w duecie. Jesteś najlepsza na tej planecie, tak to ty. Moja babciu, droga babciu. Ty jesteś najfajniejsza, dla mnie najpiękniejsza. Ty jesteś najfajniejsza. Ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie, tak to ty. I nie zaprzeczy nikt. Wszystko robimy razem w duecie. Jesteś najlepsza na tej planecie, tak to ty. Moja babciu, droga babciu.
Moja babcia coś w kuchni czaruje.
Czaruje?
Nie żartuję, nie przesadzam, za jedzeniem nie przepadam, lecz gdy babcia poczaruje, nawet barszczyk mi smakuje. Kluski, rosół, sok z marchewki, seler, brokuł i rzodkiewki. I choć brzmi to nie do wiary, wszystko to przez babci czary.
A co robi dziadek i rodzinka? Cała moja lornetka ewidentnie nie działa. Powiedzcie, bądźcie dobrymi koleżankami.
Trzymasz lornetkę do góry nogami.
Aha!
Właśnie sobie przypomniałam, że gdy kiedyś się ścigałam, padłam nagle na kolana i powstała wielka rana. Dziadek podszedł do mnie śmiało, szepnął słowo i już nic mnie nie bolało.
Och, pamiętam jak płakałaś, chwilę potem ozdrowiałaś. Niezła gratka, to po prostu czar dziadka.
A ja miałam taki dzień, kiedy snułam się jak cień. Babcia dała mi całusa, dziadek poklepał po ramieniu i już zapomniałam o swoim zmartwieniu.
Słyszałyście, koleżanki, i przyznajcie same, babcia i dziadek są czarodziejami.
Ależ moi drodzy, to nie żadne magiczne sztuczki. To jest miłość do wnuka i miłość do wnuczki. To nie czarodziejski gest. Tak po prostu właśnie jest.
Zdradzę wam teraz magiczne zaklęcie. Kocham cię, babciu, i zawsze tak będzie.
A ja mam dla dziadka magiczną sztuczkę. Jak cię zaraz przytulę, to już nigdy nie puszczę.
Babciu i
Dziadku, choć mało rozumiemy, kochamy was tak mocno, jak tylko kochać umiemy. Po francusku jest je t'aime, a po polsku kocham cię. Po rosyjsku ja lubię, po angielsku I love you. Babciu, powiedz, jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć, czy na dworze ganiać? Czego bałaś się naprawdę, z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć, czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lalkę albo może misie? Czy wolałaś czekoladę, landrynki czy ptysie? Gdzie jeździłaś na wakacje, z kim się przyjaźniłaś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaka byłaś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Dziadku, przyznaj się, czy dzieckiem raczej grzecznym byłeś? Procą łukiem czy kukawką w lesie się bawiłeś? Czy zrywałeś kiedyś jabłka w sadzie od sąsiada? Czy biegałeś po kałużach, kiedy deszcz napadał? Czy ciągnąłeś za warkocze swoje koleżanki? Czy to prawda, że z tornistra robiło się sanki? A czy figiel Kowbojów bawić się lubiłeś. I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaki byłeś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię. Bardzo was doceniamy i bardzo szanujemy. A dzisiaj po prostu bardzo dziękujemy. Z wami nie jest straszny świat. Babciu i dziadku, żyjcie na sto lat!
A teraz, dziewczynki, powiedzcie, za co kochacie swoje babcie i swoich dziadków. Jula, za co kochasz babcię i dziadka?
Ja kocham babcię i dziadka za to, że są tacy mili i też szanują dzieci bardzo.
Cudownie. Zosiu, za co kochasz babcię i dziadka?
Ja kocham babcię za to, że spędza z, ze mną czas, a dziadka kocham, że, że wymyśla najfajniejsze zabawy na świecie.
Dziadka. Super. Zuzia, za co kochasz babcię i dziadka?
Babcię kocham za to, że jest dla mnie bardzo kochana i pozwala nawet mi spać w swoim łóżku.
Och, a Jula, za co kocha babcię i dziadka?
Ja kocham za to, że się ze mną bawi, pomaga mi i gotuje jedzenie. Wymyśla zabawy i dużo mi pomaga w lekcjach.
Super. A Róża?
Ja kocham babcię i dziadka dlatego, że bardzo dobrze się mną opiekują.
Cudownie. A Bianka?
Za to, że się mną opiekują i za to, że się ze mną bawią.
A co powiemy dzisiaj babciom i dziadkom?
Kochamy was!
Mamy was.
A teraz może zobaczymy, co wasi koledzy i wasze koleżanki powiedzieli o swoich babciach i dziadkach. Spojrzymy na ekran, dobrze?
Dobrze.
Nasze babcie są miłe, pomocne i zawsze możemy na nie liczyć. Zawsze powiemy: kocham cię, babciu, kiedy brakuje nam otuchy, to się przytulimy i zawsze będzie tak, no miło, jakby nie wiem, jak to powiedzieć, to trzeba poczuć, tego nie da się wytłumaczyć. Po prostu jak kochamy nasze babcie i nic tu nie można powiedzieć.
Kocham swoją babcię za to, że robi mi pyszny sernik na zimno, a dziadka za to, że często chodzimy na ryby.
Kocham mojego dziadka, że ze mną wychodzi na dwór i kocham moją babcię, że mi robi naleśniki. I kocham, moje, i kocham mojego dziadka, że robi mi dobre zupki i kocham moją babcię, że daje mi wygrywać w piłkarzyki.
Dziękuję babci i dziadku, że jesteście ze mną buziaki. Mua, mua, mua. Kocham was.
Zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie. Tak to ty i nie zaprzeczy nikt.